Ja jestem w Glencu i dzisiaj z Szumim i Mareczkiem będziemy znowu pili.
O!
Zdrowie.
To co?
Ja nie piję alkoholu.
To, co małe misie Thundera lubią najbardziej.
Ale tym razem to będą alkohole, ale bez alkoholu. Alkoholowo podobne dla...
Dla cip.
Dla dzieci.
dla kobiet w ciąży.
Co?
Prosimy naszą e, wódziankę o pierwszy produkt.
Wódziankę.
Dwudzianka.
Dobre!
A, no rączki?
Ja już czuć coś. Czujecie to?
Po zapachu? To jest coś albo
O Jezus. <laughs> Ale śmierdzi.
owocami chyba takimi.
Czekaj, brzoskwinia. To jest brzoskwinia.
Już napiłeś się?
No.
Czy to...
Napiłem się.
A już się napiłeś. Aha, już mamy pić? Mogę pić?
Tak. Smakuje jak najgorszy
To jest jak, jakby
O Jezus.
sok.
Jak wygazowane piccolo.
lemoniada, znaczy nie lemoniada, taka iced tea.
Ale okropnie smakuje.
Albo szampan, albo cydr, albo wino białe.
Cola, Fritz.
Ja obstawiam, że wino brzoskwiniowe jakieś.
Ja myślę, że piwo.
Piwo?
Piwo?
Niegazowane?
Kurde, racja, no w sumie to jest dobre.
Nie, obstawiam, że winko. Ma taki dziwny posmak trochę, takiej goryczy wina.
To, to winko, no. Winko takie Carlo Rossi, ale bez y, Rosji. No.
Ściągamy.
To jest winko
O!
No.
winogron.
Przynieś.
Z winogron?
Jak...
Brzoskwinia bardzo czuć.
No.
No nie?
Średnio dobry sok.
Mi smakuje.
Oh my godness. E, polisz, ugryź, powąchaj.
Patrz, ona, ja stoję teraz, to ona wygląda, jakby nie była moja, patrz. Nie?
No, <laughs> ej, to jest moja!
No, w sumie, ej, to jest kupa.
O nie, ej, wyciągnij teraz nogę. O, moje nogi! O, mam dwa różne buty! A!
Czekaj.
Zablokowali się.
Fajne są te opaski.
Ej, ja sobie chyba wezmę jedną na, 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 na wieczór.
Na, na.
Mm. To pachnie czymś sztucznym, jakąś różą, kwiatkiem jakimś.
Ty no, strasznie to tak.
A nie, no ja nie potrafię. Ja już piję.
Lawenda może?
Nie mam pojęcia.
O Je- <laughs> Jezu,
A ty Kuba wiesz, co zamawiałeś, nie?
Nie, ja na pewno tego nie kupowałem.
niedobre to jest.
To jest tragiczne. Gorzkie takie.
Jest gazowane?
To nie, to właśnie nie jest gazowane nawet, nie?
Nie, to jest gerowane po prostu.
Mm? Naprawdę, jakbym, jakbym się tego napił i nie wiedział, co to jest, to bym powiedział, że to jest jakiś
O Jezu. Ściągamy?
Czekaj, czekaj, czekaj.
sok, który...
Ja czuję to.
O kuźwa.
Czuję.
Ja chyba wiem, co to jest po kolorze i nigdy bym nie zgadł.
Co to, co to
To nie
To jest gin.
jest?
jest gin?
Tonik!
Gin, nie?
Gin.
Gin, just gin, no w sensie gin.
Opuszczacz do zmywarki.
No. No bo zmywarki.
Ale naprawdę w smaku
No.
Okropny jest.
mega okropny. Pokaż.
Faktycznie to może być gin, no.
Kolor właśnie robi robotę. Ładnie się prezentuje, ale smakowo najgorsze jak Chociaż to jest do rozcieńczania w proporcjach jeden do trzech.
No. Z tonikiem myślę, że tak, bo ma takie...
Ja, ja myślę, że to bez alkoholu <laughs> właśnie.
Ja bym właśnie to zastosował zamiast toniku i ja bym dolał do tego wody albo ginu.
Takiej goryczy dużo.
Ciekawe, no.
No.
Sos z alkoholem.
Gin z ginem. Ale kochani, jak chcecie poszpanować przed znajomymi, kupujecie taką butelkę i
Znaczy takie...
Jak chcecie poszpanować przez znajomych, to kupujecie taką bluzę z nowej
mówicie: a jaką?
O
kolekcji.
Ja, ja nie
Jezus.
Znaczy bez
widzę.
O Jezus.
rękawnik.
Czekaj, z czymś mi się kojarzy ten zapach.
Mi też się kojarzy.
Wiesz czym? Z sacholem, z tym lekarstwem na zęby.
Czy...
Ej, sp- no właśnie, mi bardziej z pastą taką, e, co oddawała zawsze pielęgniarka.
Fluoryzacja. To była fluoryzacja.
Tak! O! Nie macie szczoteczek, macie na palec i...
Na pa... I, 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 e, dwie minuty już minęły, wracajcie na lekcję!
Dobra, ja już wiem, co to jest. To jest coś anyżowego. No.
Anyżowego, ja nawet nie wiem, że jakie słowo istnieje.
Anyż, Jezu, jak ja lubię anyż.
Dobra, e, ja wiem, co to jest.
Ale mnie przeczepało.
Ja wiem, co to jest! E, jak Haribo było, to takie czarne, gówniane.
Nie, to jest lukrecja.
Jeszcze gorzej. Ale gówno! Ja nawet nie patrząc wiem, że to jest
Podru...
sto procent anyż, sto procent anyż.
ciem, ciemny kolor. Ciemny kolor? To jest ciemny kolor.
To jest podróba Jagera.
sto procent anyż.
Tak, Jager smak. Jest! A wiedziałem, jaki kolor to będzie.
No, ale bez alkoholu to...
No to nie jest frajda, nie? Jak się bawić, to tylko z alko- alkoholem.
Co to jest? Likier ziołowy Anton, napój bezalkoholowy o smaku likieru. Aromatyczna, łagodna ziołowa rozkosz, bezalkoholowy likier ziołowo-korzenny o słodko-gorzkim smaku.
Ziołowa rozkosz.
E, Szymon, nie przerwałbym ci.
No.
E, dalszą część Kuba poczyta.
Ja nie potrafię.
Oj, <coughs> ja nienawidzę tego zapachu.
Co to jest?
Co to jest? To jest spróbuj się nie pożygać challenge.
Nie wiem, jakby... Jakby po zapachu...
To jest wino czerwone bezalkoholowe.
Tak, jest takie cierpkie. No to winko, na pewno.
Ech.
Mhm, no.
Jezus, bez alkoholu to smakuje okropnie.
Jest.
Dla mnie git.
Not bad.
Akurat z, te, z tego co było, jak na razie,
Not bad.
Ściągamy?
tak, to jest najlepsze.
To przyjemniejsze, no.
No, wino czerwone wiedziałem.
No. Który to jest rocznik?
Nie wiem.
Pokaż.
A
dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Zero.
wina czerwone tak rzadziej piję i aż tak mi nie smakują, ale tak.
Wolisz bardziej białe?
Serio?
Biała rasa. Ej, mamy prosto ten stół, czy on jest krzywy?
Czerwone wytrawne, stare mogę pić cały czas.
Wiesz, kto jest krzywy? To jest krzywa akcja!
Ja, ja mam, ja mam krzywego.
Krzywa akcja.
W sensie, no nie wiem, czy powinien się
Dobra, nie, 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 czekaj, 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 czekaj.
Dawaj, Wera.
Masz okulary jeszcze, żebyś widział.
Dzięki. Nice. O, to od razu lepiej.
No nie, byku. Mam to.
Zapach?
Kolka.
Kurde.
To jest kurde kola.
No, pachnie trochę jak kola.
Kurde, jest...
Korzenne coś.
E, no, tak, tak, tak.
Ta, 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 ta.
Korzenny zapach.
Kola korzenna.
Co to jest?
Dobra, mi nie smakuje.
Dobra, to smakuje coś z goździkiem.
Korzenne coś gówno. No, goździk, korzeń i gówno.
To smakuje. Nie. Ale to jest okropne, ale...
Kurde, co jeszcze, to jest przejrzyste.
Co to jest? To jest gin?
Nie.
To jest woda.
Jakiś tonik?
Wódka.
Ale to jest...
Ale ma najpiękniejszą butelkę, jaką kiedykolwiek
Tak.
Pokaż.
widziałam. Zobacz.
Ale zajebista.
To jest wódka?
Ta wódka mi smakowała gorzej niż ta wódka na ostatnim odcinku.
Woda, naturalne destylaty i wyciągi roślinne.
Myślałem, że to jest kurwa moczka, ale rozcieńczona.
I sobie wyobrażałem to, że to będzie mieć kolor taki jak ten Jagier, taki, taki no ciemny.
Brązowe takie, nie? Ja to samo miałem.
No, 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 no.
Zapraszamy panią Wodziankę. Już o.
Ej, tu znowu czuję goździki.
Nie.
A, to...
Winogrona?
Albo to jest z poprzedniego tego jeszcze.
To ładnie. To ładnie pachnie.
No, chyba z poprzedniego.
Może być z poprzedniego tego.
Hmm. Hmm. Hmm.
O, to będzie szampan?
Champagne, tak, that's right.
Mhm. No, dobry.
To jest piccolo.
Jabłkowy?
Szampan?
<gasps> Przegraliśmy, to było piwo.
Nie!
Co?
Cydr!
No, w sumie.
No, w sumie ale cydr jest podobny do
O, no.
No, szampana.
szampana.
Ale było jabłkowe. Było, padło z twoich ust.
To jest jabłko? Jabłka i trawy cytrynowej.
Taka orężatka nasza. Ale dobre, no.
Ale dobre.
No serio, powiem, powiem szczerze, że okej.
Kurde, nie wiedziałem, że jest taka duża gama alkoholi i bezalkoholi.
Zapraszamy!
I tak się czuję, jakbym ciągle przynosiła, wiesz, alkohol do...
A my tu tacy już uuu, młoda dama! Chodź tu!
Jezus, czemu ja mam takie odruchy wymiotne przy tych zapachach?
O nie! O ku... A to jest no.
Jak kola smaku zapachnie trochę.
O.
Ale to jest, <coughs> ale to jest intensywne.
Ale to jest mega, mega,
Ale jest gęste to jest takie aż.
Jezu, to jest jakiś syrop.
mega, mega dziwne.
Likier jakiś. W smaku?
Czy to może być rum albo whisky?
Rum chyba by to był.
Mi to smakuje jak whisky.
To je, nie, to jest whisky.
Whisky. Nie, whisky jest napisane. Nie, whisky.
Whisky, a nie, to jest e, whisky.
Whisky. Na pewno whisky.
To jest whisky.
Czyli w sumie no, zgadliśmy.
Wygląda jak Jameson.
Taki gęsty, taki...
Ale taki bardzo, no jak syrop taki jest.
No gęsty jest mocno, no.
Takie whisky dla Arka.
<laughs> Trochę.
Jeśli, jeśli wytrzymaliście do tego momentu, to dajcie suba. Nie wiem, gdzie jest, nie, nie czuję. O, czuję.
Kurde, jak to śmierdzi.
Jezu, jak żyg! Nie piję tego nawet.
No, i stary tak, to tak pachnie jakby, nie
Albo dobra, spróbuję.
<laughs> Szybko się przekonałeś.
wiem. Kurwa. Faktycznie, a!
A nie napiłem się? Ja się boję teraz, nie napiłem się jeszcze.
Ja jeszcze się nie napiłem, ale sztaknąłem się tak potężnie.
Ja nie piję, ja też.
Czekaj.
Ale naprawdę śmierdzi.
Jezu, zaraz się zżygam. Co to jest?
Co to jest? Czy to jest... To nie jest szampan, nie?
Szampan?
To jest szampan?
Jezus, pa powąchaj go.
To jest szampan? Czyli miałem rację, ale...
Proszę.
Czujecie, widzowie?
Widzowie.
Czy? No, to samo mamy.
Werka, uspokój się.
W sensie, jak się napijesz, to aftertaste jest taki spoko.
After to jest to, ale...
Ale sam smak i zapach to jest okropny.
Ale...
Jak już kupujecie szampana, to polecam kupić normalnego.
Nie tego, no.
Nie tego.
O, a, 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 już szybko,
O, dobra.
O, ale to jest szybkie tempo.
szybko.
Mi się to podoba, jakbyśmy tak na imprezach zawsze pili.
Szybciutkie.
No.
Nice.
Która to jest rundka w ciągu?
W takich ilościach to byśmy tydzień pili.
No w sumie.
Kurwa, to znowu dziwnie pachnie.
No, ale zapach...
Ja już nie wiem, bo to wszystko jest zmieszane po tych wszystkich.
Zapachy są takie...
Ech. Ech, to pachnie jak rum.
Słodkie, ale tak jakby z kawą, kurde.
Rum.
Takie...
Rum, no.
Tak, no.
Coś kawy. Rum.
Ale, ale jest dobre. Mega słodkie.
O Jezu, bardzo słodkie.
No, rum. Rum na sto procent.
Mm, rum to jest, no.
Ale zapachowo zgadza się, do jakichś produktów stosuje się rum. Nie wiem, czy też do ciasta może być, czy nie.
Do cia- no.
Myślę, że można stosować ten rum. Polecamy.
Okej.
Dzięki.
Dziękuję.
Dobra, najpierw ten, wprowadźmy w ruch nasze
Hmm.
O.
substancje.
Hmm, czekaj, znam ten zapach. Piłem to.
Pachnie to znane.
Piłeś to.
Piłem?
Cytrynówka?
Trzecia nóżka.
Trzecia nóżka? Harry Potter, wyjdź! To jest cytrynówka.
Nie, nie. Jak cytrynówka tylko z alkoholem. Ale to kiedyś mi kupiłeś.
Szumi.
A, dobra, wiem.
Szumi.
Litowel czarny cytrynowy.
Moje ulubione piwko. I nawet jakoś, jeśli, jeśli chodzi o zero.
Kuba, co ci zrobić na koniec odcinka?
On nie jest cytrynowy, czy jest?
Jest cytrynowy.
Jest?
No.
Jest.
Bardzo pyszny i polecamy wszystkim. Dobra, to teraz prosimy alkohol.
A.
Zdrówko.